Co oznacza, jeśli widzisz powtarzające się liczby, a w tym wypadku 1818 albo dwie osiemnastki na tablicach rejestracyjnych? Otóż jest to wiadomość od aniołów, od posłańców, przewodników i sugeruje, że nadszedł czas, by skupić się na duchowym rozwoju. Ja nazywam się Marta Lange i nagrywam dla Was właśnie te filmy o powtarzających się liczbach i anielskich liczbach, ponieważ sama je widzę od wielu lat i szukałam powodu, dla którego dostaję te wiadomości, dla którego dostaję te synchroniczności. Znalazłam i Wam to nagrywam, jak ja to widzę. Liczba 1 to zawsze nowy początek, ambicja, odwaga, cechy przywódcze i pewność siebie. Natomiast ósemka to obfitość, sukces, stabilność finansowa i dobrobyt. Również taka przekręcona ósemka to nieskończoność. Jeśli chodzi o miłość i związki, liczba anioła 1818 zachęca nas, abyśmy najpierw przyjrzeli się sobie, zanim zaczniemy szukać partnerów lub szukać potwierdzenia u innych. Przypomina, że szczęście zaczyna się w nas samych, a gdy znajdziemy równowagę w naszym życiu, wszystko inne ułoży się naturalnie. W tym również znalezienie kogoś, kto pokocha nas za to, kim jesteśmy. Jeśli chodzi o pracę i karierę, to anioł 1818 wskazuje, że jest idealny czas na podejmowanie ryzyka, jeśli jest to konieczne, lub na wprowadzenie zmian, żeby osiągnąć swoje długoterminowe cele. To może być sugestia, że należy podjąć decyzję z pewnością siebie, ponieważ prawdopodobnie przyniesie pozytywne rezultaty. Natomiast jeśli chodzi o rozwój duchowy, może wskazywać na duchowy wzrost. Uważnie obserwuj swoje prawdziwe cele w życiu i zobacz, czy są połączone z celami twojej duszy. Jak to zobaczyć, jak do tego dojść? Po prostu będziesz spokojny, spokojna i szczęśliwy. Jeśli nie wiesz, jak do tego dojść, szukaj kogoś, kto pomoże ci to przepracować na sesjach uzdrawiania kwantowego czy na sesjach uwalniania emocji, które też ja robię. A zobaczenie anioła 1818 jest znakiem również do zaufania w siebie i w to, że wszystko ułoży się jak najlepiej, jeśli będziesz tak myśleć. Jest to, podsumowując, liczba, która wzywa nas do poszukiwania równowagi w środku. Wskazuje na pomyślność, szczególnie w finansach, i otwarcie się na swoją autentyczną misję w życiu. Jeśli podobało Ci się nagranie, jeśli było pomocne, zostaw komentarz, przyjmuję, dziękuję, naciśnij serduszko i plusik, żeby dowiedzieć się więcej o tych magicznych, tajemniczych liczbach, o anielskich liczbach, jak również o rozwoju duchowym i rozwoju osobistym, bo jest to tematyka, którą zajmuję się na co dzień. Do usłyszenia w następnym nagraniu. Cześć.